Siema. Zobaczcie na ten komentarz. Można ofiarować cierpienie za duszę w czyśćcu. Słuchajcie, jak to przeczytałam, to aż mnie ból szczęki złapał, bo tak ją zacisnęłam. No, słuchajcie, totalnie, maksymalnie niebiblijne zdanie i ja po prostu nie mam pretensji do tej osoby, która napisała, tylko do ludzi, którzy nakładli wam takich rzeczy do głowy, które takie rzeczy pozwalają sobie wysnuć, takie teorie, bo to jest po prostu herezja, to jest biblijna herezja. Przede wszystkim nie ma czyśćca, bo gdyby czyściec był, to jego znaczenie jest tylko jedno. Ofiara Jezusa Chrystusa była psu na budę. Po prostu psu na budę totalnie zrobione i cała ta otoczka, to cierpienie Jezusowe, to jest psu na budę. Bo my sobie byśmy sami mogli odcierpieć swoje i tak, albo Jezus i wtedy by było albo piekło, do piekła to by wtedy chyba nikt nie szedł, no bo jeżeli sobie możesz po drugiej stronie tam odcierpieć za swoje grzechy, no to w czym jest problem, tak? No to w czym jest problem, tak? Jedziesz sobie sam z koksem i już, prawda? Więc pod tym kątem czyśćca nie ma. Nigdzie w Biblii nie ma. Nie mówcie mi o księgach, zaraz się będą czepiać znowu, że włosy poprawiam, ale tu mi się taka kopuła zrobiła. No i teraz tak, nie mówcie mi o machabejskich księgach i o takich przez Kościół katolicki dodanych do kanonu, które wyjaśniają im pewne jakieś tam rzeczy, które im pasują, więc nie. W Biblii nie ma, w żadnym fragmencie Nowego Testamentu, uściślę to tak, w żadnym fragmencie Nowego Testamentu nie ma mowy o czyśćcu. Nie ma mowy. To jest wymysł, to jest dogmat katolicki. I teraz tak, jeżeli na poważnie bierzemy ofiarę Jezusa Chrystusa, to wiemy jedno, że On wziął nasze grzechy, wszystkie, tych, co byli za nami, tych, co są teraz i tych, co będą za 100, 200, 300 czy kilka tysięcy lat. Więc nie ma takiego grzechu, za który Jezus nie odpowiedział, że na tej zasadzie ty tam sobie kopyrkniesz, a Jezus powie, ty, ale ja za twoje grzechy nie cierpiałem, nie? Nie ma czegoś takiego. Więc w ogóle sam pomysł, że Bogu miłe jest twoje cierpienie, nie wiem, dajmy na to, chorujesz, choroba jest pomysłem szatana, tak? Więc i dał nam Bóg na nią rozwiązanie, tak? Jest powiedziane, że mamy uzdrawiać chorych. Wierzący mają uzdrawiać chorych, tak jest powiedziane.
I nie tylko apostołowie, ale wszyscy wierzący mają uzdrawiać. Jeżeli mamy Ducha Świętego, to mamy taką samą moc, jaka Jezusa wyciągnęła z zagrobu. Więc mój Duch Święty we mnie nie jest żadną rangą gorszy od tego Ducha Świętego, który mieli apostołowie. Tak? To jest ten sam Duch Święty, to jest ten sam Bóg, tak? Nie jest gorszy. Nie jest Bogiem gorszej jakości, że jest we mnie, to jest gorszy, bo apostołowie byli lepsi. To nawet powiem inaczej, to jest ten sam duch, który był, kiedy zstąpił na Jezusa Chrystusa. To jest ten sam duch, to nie jest gorszy duch. Więc mamy Boże rozwiązanie na choroby. I uzdrawia, i chorych uzdrawiać będą, nakładać będą ręce, oni będą wstawać. Nawet jest o wskrzeszeniach mowa i w Biblii jest, więc to jest kwestia naszej wiary, czy my to wierzymy, że możemy takie. Jezus powiedział, że większe rzeczy będą robić niż ja. Większe rzeczy będą robić. Więc moi drodzy, to nie jest tak, że w ogóle jakiś taki pomysł, gdzie to jest w Biblii zapisane, że nie wiem, ktoś zachorował, ja w ogóle technicznie tego nie widzę, że ktoś zachorował, cierpi tam ogromnie i mówi, a to ja moje cierpienie ofiaruję za Stacha, który zmarł w tamtym roku, pewno w czyśćcu siedzi, bo trochę poszalał w życiu chłopina, to ja za Stacha daję. No ja nie wiem, czy to tak ogólnie, Panie Jezu, te cierpienia, które ja teraz czuję, to ja za tych czyśćcowych daję. Nie wiem, nie kumam tej jakby pomysłu i przede wszystkim no nie ma odniesienia w Biblii. Zacznijmy od tego, nie ma do tego odniesienia w Biblii. To jest w ogóle wymysł. To jest wymysł, tak? Jeżeli idziemy w stronę wymysłów, no to może tak ja ustanowię, że będziemy wierzyć w krzesło. No czemu nie? No dlaczego nie? Tak? Ja sobie wymyśliłam, że ja chcę krzesło. No, ktoś może, a ja nie, co ja gorsza jestem, sroce spod ogona wypadłam. No nie można wierzyć w bzdury. Albo się trzymamy instrukcji obsługi życia, którą dał nam Bóg, albo się nie trzymamy tej instrukcji. No kurde, no. I tyle. Więc nasze cierpienie nie jest Bogu miłe, nie. Czyśćca nie ma, więc tu na ziemi dokonujesz wyboru, czy przyjmujesz ofiarę Jezusa Chrystusa i idziesz za Nim. Jesteś nowonarodzoną osobą przez Ducha Świętego, albo idziesz w piach, w piekło, tak? No, w zatracenie, jezioro ognia, jak tam zwać, to zwać. Nie interesuje mnie nazewnictwo, tylko po prostu, no marny koniec, no. No spotka cię marny koniec. No są dwie drogi. Dwie drogi. Trzecia droga jest tylko w polityce, jest taka partia, natomiast tutaj nie ma trzeciej drogi. I nie ofiarowujemy żadnego cierpienia, bo Jezusowi nie jest miłe cierpienie i On po to wycierpiał, żebyśmy my, jest powiedziane, że On Przyszedł ubóstwa, abyśmy Jego ubóstwem ubogaceni byli, więc ani mu nie jest miłe twoje ubóstwo, ani twoja choroba, bo ona pochodzi od szatana, jest efektem jego działania, jego jakiegoś tam przekleństwa lub naszych głupich wyborów, no ale to też się wiąże do szatana, bo nawet jak ktoś zniszczył sobie zdrowie przez alkohol, no to też nadużywanie alkoholu też jest od szatana, więc wracamy do punktu wyjścia. I po prostu nie ma czegoś takiego. Nie, ja to dementuję z całą powagą i surowością, jakie Słowo Boże daje, więc nie ma czegoś takiego. Nie, nie, ludzie, nie, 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 nie wierzcie w takie rzeczy. Absolutnie nie. Pozdro.